Witam Was, moi kochani, milutko i <laughs> serdecznie i cieplutko. Kochani, zobaczcie, jestem na rowerku. Dzisiaj mam wolną niedzielę, także się bardzo cieszę. Teraz dopiero słoneczko tutaj wyszło. Teraz dopiero słoneczko. Teren, dużo zieleni, dużo lasów. Teraz ja tutaj pojadę rowerkiem. Rowerkiem sobie pojadę. Troszeczkę dotlenić się. Słuchajcie, właśnie chciałam powiedzieć coś na ten temat <clears throat> jedzenia naturalnego, czyli żebyśmy kupowali jak najwięcej i starali się kupować z takich miejsc jak, nie wiem, od gospodarzy, od jakichś ogrodników, żeby to nie było ze sklepów, żeby to nie było z tych właśnie Biedronek i no wiadomo, że kupujemy tam to jedzenie i tak samo tutaj w Niemczech, w Typeni, Netto, Edeka, ale chciałam powiedzieć, że zwrócić uwagę, jak na przykład rośnie rzepak. Rośnie rzepak, rośnie słonecznik i oni, i, i to jest pryskane Roundupem. I żebyście wiedzieli, że to jest pryskane Roundupem i tam jest dużo rtęci, ołowiu. I uczulam Was na to, żebyście nie kupili, nie kupowali tego oleju, bo to jest naprawdę y, dla nas bardzo, bardzo szkodliwe i niezdrowe. Kupujmy oleje, olej z oliwek, olej lniany, oleje rydzowe, a wiecie, wiele, wiele innych jest. Można sobie tam popatrzeć, wiele, wiele innych zdrowych olei jest. I, i te właśnie mamy używać. Zobaczcie, kiedyś, nie? Nasze babcie, nasze mamy, mamy jeszcze e, używały smalec, naturalny smalec. E, tłuszcze takie są e, dla naszego organizmu bardzo zdrowe, nie? Bo w tych tłuszczach rozpuszczają się e, witaminy. One dopiero wtedy e, działają w tłuszczach. Także kochani, widzicie, jak w tych sklepach jest, te pomidory są takie, nie wiem, czy żeście zauważyli, takie dziurkowane. To tak jakby były po prostu tam wstrzykiwane różne świństwa, słuchajcie. Ja na to uwagę zwracam. Tutaj jest, to jest taka wioska. Ja tu zauważyłam krówki. Nie wiem, czy to widać. Krówki.
I mówię tak, idę szukać, gdzie, y, gdzie to jest. I poszłam tam, jakaś pani jeszcze szła. Y, spytałam się, gdzie, y, gdzie mogę kupić takie mleko naturalne. Y, no i pokazała mi to miejsce, poszłam, także już załatwiłam <laughs> sobie na jutro litr mleka. Niecałe euro. Także sobie skwaszę. Wiecie, co to jest, nie? Za redoks. To jest dopiero dla jelit. Samo, samo zdrowie, nie? Skwaszę sobie i będę sobie piła, bo wiadomo, że mleko nie jest dla nas zdrowe, bo tam jest dużo kazeiny. Także my nie potrzebujemy, żeby nam urosły kopyta czy tam rogi. <laughs> Ale kwaśne mleko jak najbardziej. No i tam też widziałam, że kurki chodzą sobie wolno na słoneczku. I, i też jutro pójdę spytać się, czy, czy by tu właśnie mogłam, czy bym tu mogła kupić takie jajka. Fajnie. O, teraz dopiero się zrobiło ciepło, bo było zimno, aż mi ręce zmarzły. E, bardzo lubię na rowerku, zobaczcie. <laughs> Mój trening rowerkowy. Ja dzisiaj będę bardzo długo jeździła na rowerze. Mniej jedzenia wtedy, bo taki jeden dzień, lepiej sobie e, zrobić mniej jedzenia, a więcej wody z cytryną. Teraz byłam, zrobiłam sobie, e, wycisnęłam pomarańcze z cytryną, z wodą. No i jadę dalej. I sobie tu będę jeździła. Teraz to słońce jest, to jest cieplej. E, także na pewno się ze mną zgodzicie co do tego jedzenia, e, żeby właśnie jak najmniej tych puszkowanych, tych puszkowanych rzeczy. Oj. Najlepiej jak już to tylko w słoikach, żeby to było w słoiku, we szklanych. E, tu jeszcze jeszcze ktoś taki, który, kto sprzedaje naturalny miód i tam też pójdę. Chociaż mam, mam tutaj jeden słoik miodu naturalnego, także to jest najważniejsze. To co w naturze. O, tam krówki są, nie wiem czy to widzicie. To są krówki i koniki. Fajnie się teraz zrobiło. Ciepło, moi kochani. Tak się cieszę, że jesteście ze mną. O, jak ja się cieszę. Zobaczcie, tutaj nie ma ludzi. Normalnie to wszystko w domu siedzi. Ja nie mogę, nikt tu nie wychodzi. Co to ma być? <laughs> Eee, co to ma być? To nie jest dobre dla mnie, bo ja lubię jak ludzi, jak widzę ludzi spacerujących. I, i tu można, o, dzień dobry, dzień dobry. To ja lubię, ja kocham ludzi, zwierzęta i przyrodę. Także ja, ja muszę żyć właśnie z tą całością, w tej harmonii.
Jedni ludzie lubią właśnie samotność, że mogą sobie tam mieszkać sami, nie wiem, ileś tam kilometrów w jakimś buszu, nie wiem, czy o, tam jest takie na przykład jakiś taki dom, gospodarstwo i pasuje im, ale ja nie. Ja muszę być z ludźmi. Kochani, z wami, z wami. <laughs> Całuję was, moi kochani. Także zobaczcie. Ojejku, kochany. Eee, także zwracajmy uwagę na to, co jemy, nie? Ja teraz, e, był taki moment, że przez trzy tygodnie jadłam chleb. I wierzcie mi, źle się czułam, bo to są ziarna, tak? To są ziarna, no a nasze jelita nie za bardzo, a te ziarna to też pryskane oczywiście, też pryskane, bo nawet jakbyście upiekli sami chleb, to tak nie wiecie, co to jest za mąka. Oj, takie teraz mamy czasy, kochani. Takie teraz nadeszły czasy. Nowa, nowy świat, słuchajcie, wiecie o tym, że już, że już żyjemy w nowym świecie, prawda? Wiecie o tym, że już to wszystko się zmienia. Wiecie o tym, że e, dzieci, które się rodzą, to się już rodzą indygo, e, z inną e, świadomością e, i naprawdę, e, i dlatego trzeba słuchać tych młodszych teraz, <laughs> co oni mają do powiedzenia. Słuchajcie, bo oni już mają inny program, inny program i możemy się od dzieci uczyć. Wiecie, ja tak sobie dzisiaj pomyślałam, że ja się cieszę, że jeszcze mieszkam z dziećmi. I nawet sobie teraz, to widzicie, jak to jest, jak, jest, jak jesteście poza domem, tak jak ja teraz, to dopiero rozumiem, przez te moje przemyślenia, mam czas na to, że po prostu ja już mówię, dobra, ja już to posprzątam. Niech tylko te dzieciaki będą jeszcze w tym domu, dopóki są. Naprawdę, może nie wiem, czy tak wszystkie mamy, ale ja jestem z tych osób, co cieszę się, że mogę mieszkać z dziećmi, że mogę im pomagać. Boże, że mogę im obiadek zrobić, jakiś placek upiec i naprawdę, ale powiedziałam sobie, że ja już teraz nie będę mówiła, że robicie bałagan do moich dzieci, już nie będę mówiła, bo jak ich nie będzie, to halo? Jak ich nie będzie, to kto będzie robił ten bałagan? Słuchajcie, kto będzie robił? Nikt nie będzie robił, posprzątam i, i będzie posprzątane i co? I będę sama w tym domu. Nie, niech one będą, niech one robią ten bałagan. Boże kochany. Dopiero dlatego mówię wam, Jak mieszkacie z rodziną w domu, nie narzekajcie, tylko cieszcie się, że one są, że w tej rodzinie jesteście, że jest tyle ludzi w tym domu, że jest tak ciekawie, coś się dzieje i, i że to życie jest takie fajne wtedy. Ojej, ten coś powie i jakiś, na jakiś temat możemy porozmawiać. Tu widać góry, proszę zobaczyć, Alpy. Teraz widać i tam do góry jest widać śnieg, nie? Tak słońce na to pada, to widać ten śnieg, wiecie? No, patrząc na to e, gołym okiem, to to wygląda jeszcze piękniej. Góry Alpy. Patrzcie, ileś tutaj widać śnieg. Ale no dziwnie jest tak, że nieraz właśnie, ja nie wiem, czy to jest jakaś tak, no nieraz tak się zrobi, że jakby w ogóle tych gór nie widać było. Po prostu tylko drzewa widać tam, te lasy. Góry piękne. Widzicie? Tu widać te góry, tak? Tu widać Alpy. Także tak widać góry Alpy. Nie wiem, czy to dobrze jest nagrane. Góry Alpy.